A może właśnie to jest już tak skonstruowane, że to jest jedna z tych socjotechnik, żeby człowiek, wiedząc, że zbliżają się wybory, od razu z tyłu miał, że no, taką myśl, że no jest do wyboru PiS albo Platforma i w zasadzie nie ma żadnej innej alternatywy, albo jakaś pseudo trzecia droga w postaci ruchu Hołowni i Kosiniaka-Kamysza. A tu nagle wchodzi Konfederacja cała na białe i pokazuje, no poczekajcie, przecież jeszcze jesteśmy my, młodzi, spełnieni zawodowo, nie żyjący z polityki, w sensie, jeżeli polityki by w naszym życiu nie było, to byśmy utrzymywali się z czegoś innego. Doświadczeni, zawodowo także, ze swoimi rodzinami, pełni pomysłów, wiedzący, czego chcemy od życia, wiedzący, co nam w realizacji tych pomysłów w państwie przeszkadza i mający pomysły na to, jak to państwo zreformować. No i zadajemy pytanie, a może dajcie, czy kierujemy prośbę, a może dajcie nam szansę. Może właśnie to jest ten czas, żeby przełamać ten duopol PiSu i Platformy, no bo ile razy można popełniać ten sam błąd, wybierać te same osoby i liczyć na to, że coś się zmieni. Przecież my cały czas mówimy w kółko o tych samych problemach. Spada dzietność, składki na ZUS rosną, NFZ jest straszny, po prostu do lekarza nie idzie się dostać, nawet jak się płaci składkę, to i tak trzeba prywatnie udać się na jakąś taką szybką konsultację czy leczenie.
Prywatnie.
No, cały czas wałkujemy te same problemy i nikt nie widzi sposobu na to, jak to rozwiązać. I to, pani redaktor, wynika z tego, że polscy politycy nie traktują polityki jako narzędzia do usprawnienia państwa, że w momencie, kiedy wrócą na swoją drogę zawodową, żyło się im jako pracodawcom, pracownikom lepiej, tylko widzą politykę jako koryto, z którego można się obłowić, bo z jednej strony jest jakaś dieta, z drugiej strony jest jakieś uposażenie, z trzeciej strony przyjdzie jakiś lobbysta, coś tam da.
Mhm.
I to z kolei powoduje, że politycy nie myślą w przód, tylko myślą, jak się obłowić tu i teraz, a najwyżej, jak mnie drugi raz nie wybiorą, no to cóż, no to sobie pójdę, nie wiem, do jakiejś tam firmy, jakiś lobbying albo coś tam i będę jechał na znajomościach. I to jest właśnie myślenie naszej kadry politycznej. Myślenie, które bardzo mi się nie podoba, bo ja na przykład mam swoją wizję tego, co chciałabym robić w przyszłości zawodowo.
Są takie pytania? Mhm.
Tak, politykiem nie będę całe życie, na pewno, więc fajnie by było, gdybym na przykład mogła w przyszłości sobie otworzyć swoją własną firmę, cukiernię. Marzę o tym, żeby mieć swoją własną cukiernię bezglutenową. To jest moje marzenie z dzieciństwa. Tylko żeby otworzyć tą cukiernię, no potrzebuję dobrowolnego ZUS-u, bo nie będę odkładać na piramidę finansową, która i tak mi nie zagwarantuje świadczenia emerytalnego na przyszłość. Chciałabym móc ubezpieczyć się na emeryturę w inny sposób, nie musząc odkładać na ZUS. Chciałabym, żeby składka zdrowotna była niższa i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu w Polsce łatwiej prowadziło się ten mały biznes. I taki jest cel, żeby po prostu ułatwić Polakom życie, takie codzienne.
Mhm.